Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Felicjan i się zapraszam was na kolejny odcinek z serii Władców Pierścieni Bitwa o Śródziemie. Od razu przechodzimy do rzeczy, czyli zbroimy się w jak najbardziej możliwy sposób do przybycia Uruk-hai na Minas Tirith.
I fear neither death nor pain.
Dobra, od razu zaczynamy. Bez względnego pitolenia. Sporo rzeczy do wybudowania. Naprawdę kilka rzeczy już wybudowałem, zanim zacząłem, żeby nie było. Tutaj najlepiej wybudować sobie rohańską stajnię. Tak myślę. No, znaczy jak najwięcej. Ja najwięcej tutaj wybudowałem
Courage! Courage for our friends!
sobie gospodarstw, ponieważ uważam, że to jest w tej chwili najbardziej potrzebne. Dobra. Uważam, że jak na razie najbardziej bohaterów wszystkich, jakich tutaj w tej chwili posiadamy, należy obstawić sobie na mury. A to dlaczego? Ponieważ tutaj będzie największe natarcie wojska i samymi łucznikami, ponieważ zamierzam ich tutaj też trochę wyszkolić, trzeba zrobić najwięcej. Cóż, ale żeby to zrobić, powyszkolamy sobie tutaj najpierw trochę wojska. Tu też tak naprawdę przydałoby się trochę wyszkolić tego wojska. Ale po co? Zaraz, tutaj sobie ustawimy od razu, żeby się mi szkolili. I sami sobie tu przychodzili, bo po co mam się męczyć ja? Skoro... No. A, mam tutaj już wejście, okej. Już wybudowałem to wejście, zanim jeszcze zacząłem. Przybycie Isengardu nastąpi dopiero za 7 minut, ale póki co już trzeba się szkolić. I to dosyć szybko, ponieważ, cóż, potem wojska wroga w bardzo szybkim tempie przybędą tutaj, więc...
That is no orc horn. Send for the king. My kinsmen come.
O, jakiś róg. Moi ziomkowie i ja. O, to o, ten, przychodzą ci... Jak oni mają? Elfy, po prostu elfy przychodzą. Tak naprawdę ich trochę więcej przyszło, ale tutaj no nie jest w pełni to odwzorowane, <laughs> ponieważ no nie da się tak naprawdę odwzorować w takiej skali wojska, jakie tam przychodziły, w ogóle walczyły. No cóż, ale mamy w każdym razie troszeczkę więcej wojska potrzebnego do obrony miasta.
Elves come. Open the gates and send for the king.
I zaraz trzeba, jak tylko nastąpi na rangę drugą awansuje mi na drugi poziom No jeszcze nie mogę ich zebrać. Awansuje mi tylko na drugi poziom szkółka strzelecka. To na pewno... O, już prawie się wybudowało. To na pewno zainwestujemy sobie w ogniste strzały, bo tutaj naprawdę warto.
I bring word from the Elven lands. Long ago, elves and men held alliance against darkness. We come to honor that allegiance. We are proud to fight alongside men once more.
Dobra, wy sobie możecie tutaj czytać jakieś tam przysięgi, tego typu rzeczy. Tych tutaj ustawimy.
The battle awaits!
Ustawimy ich tutaj. Zaraz, jeszcze pewna rzecz. Zbroje to na razie nie. Bardziej na razie zainteresowałbym się tym ulepszeniem. To jest naprawdę cholernie drogie. Chyba jest jedno z najdroższych ulepszeń. I później samo ulepszenie na każdą jednostkę tego ulepszenia kosztuje nas 500, więc to jest najdroższe ulepszenie, ale za to wtedy łucznicy zadają znacznie większe obrażenia. Tych sobie na razie tutaj ustawimy. I czekajmy, aż hartowane ostra sobie weźmiemy. Panie Gimli, tego tutaj, ją tutaj, tą tu. O, będziemy uchodźców teraz bronić. A ciebie, Gimli, tak naprawdę tutaj możemy na sam koniec dać. Tu jakieś skarby jeszcze są, ale nie chcę się tego zbierać. Ich tutaj warto ustawić w jednym celu, gdyż, cóż, tak jak już wspominałem, będą przychodzić tutaj z drabinami. I te drabiny będą rozstawione po całym murze, więc muszę mieć na całej szerokości wojska, które będą skutecznie odbijały te wszystkie próby najazdów. Już ich chronię. Niby jeszcze mogę mieć plus 80, ale no nie stać mnie w tej chwili i musiałbym mieć drugi poziom stajni, by to zrobić, a nie mam zwyczaju za bardzo kupować kawalerzystów. Nie przynajmniej tutaj, ponieważ są nieprzydatni tak naprawdę. Najbardziej przydatnymi tutaj na początku najbardziej przydatne są wojska złożone, no elfy są chyba najbardziej przydatne, bo są przede wszystkim mobilne i przez to co? Przez to mogą walczyć zarówno mieczem, jak i łukiem. Dobra, tamtych jeszcze sobie zostawię. O, jeszcze dostaliśmy skarb jakiś za to, no proszę. Tamtych na razie tam zostawię, bo jeszcze jedni uchodźcy będą tutaj przechodzić.
Mówiłem? Naprawdę pewnie stracimy tą armię akurat, ale co tam. Ważne, że uratuję uchodźców, że będę miał jeszcze troszeczkę więcej wojska. A zróbmy sobie jeszcze wojowniczych elfów.
Be ready, archers. Skirmish formation! Come together, hunters.
Dwie sztuki.
Be ready, archers.
Tych
There may be orcs near. Keep them at a distance.
porozstawiamy sobie na luzie.
Isengard approaches! To arms! Protect the refugees!
Be vigilant, yeomen.
Settle.
Tego.
Keep your wits sharp. Settle.
Oni nie mają czegoś takiego.
We will fight this war.
A? Taki bajer. Dobra, widzę, że już mi się <clears throat> coraz mniej mogę wojska już robić, bo punkty dowodzenia już są tak zwiększone, że już tak naprawdę nie mam <clears throat> za bardzo jak tworzyć nowych. Dobra.
Secure the gate!
Duże straty.
Let no one who are outside get through. Our efforts are rewarded.
Dziękuję. Teraz wystarczy wrócić tutaj. I będziemy uleczeni w pełni.
Keep them at a distance.
Ha. No i teraz już tylko zostało nam
Be vigilant, yeomen.
We will help you fight this war.
czekać ewentualnie
Have your weapons ready, elves.
na Uruk-hajów. Czekać, czekać na północe.
Use whatever weapons you can muster.
Już teraz tylko ulepszenia nam zostały do wykończenia.
Come, people!
Dobra, im damy na początku hartowane i ciężkie zbroje też.
Settle. Elven warriors.
Ale tym by się przydało wszystkim ogniste strzały.
Ready, elves.
O, jeszcze tym nie dałem. Ci są chyba najważniejsi, bo stoją najbliżej
Ready, elves.
linii ataku.
Like the wind.
Dobra, tych postawimy tu.
Our homes must be defended.
Tych tu. O, ci też nie mają.
Elven warriors.
Tych tutaj. Oni mogą się połączyć. Strzeżenie określonego miejsca. Dobra, tym damy.
Be vigilant, yeomen.
We must protect the woods.
Nie zdążę chyba już wszystkich ulepszyć z ciężkimi zbrojami, w ogóle ze wszystkim. Ale postaram się jak najbardziej tylko mogę. Tutaj zacznijmy od ciężkich zbroi, ewentualnie jeżeli będzie taka potrzeba, to użyjemy sobie wtedy sztyletów.
Be ready, archers.
Sztyletów, czy oni co tam posiadają.
Ready, elves.
Dobra. O, tu jeszcze mi się jedno wojsko wyszkoliło. Znaczy jedna jednostka. Do tych też warto tutaj właśnie z łukiem od razu.
We all must fight.
Tutaj na razie nie ma co, bo tak naprawdę można zostawić tutaj jedną armię.
Protect the woods.
I przenieść ją tutaj. Po prostu, no na szybko się poruszać po tej bramie, to jest dobre. Znaczy bramie, no po tym całym murze. Dobra. Zaczynamy właśnie, już koniec przygotowań tak naprawdę i zaczynamy już się szykować do wojny. Widzicie, wojska są tak naprawdę ulepszone jak tylko można, znaczy ci zwiadowcy, czyli tak zwanych w plemionach skan. Tutaj mamy sobie no wojska trochę, w kwadracie idą takim fajnym, fajnie to wygląda tutaj. No nie jest może to w pełni odwzorowane, to wszystko co tutaj idzie, to całe wojsko nie jest w pełni odwzorowane, wielkość tak naprawdę tego co tu przyszło na ten, co brało udział w tym całym przedsięwzięciu. Ale tak naprawdę i tak jest sporo wojska do zniszczenia, a nie jest to zbyt łatwe, powiem wam szczerze. Tu na razie nic nie trzeba. Łaska króla. Aha.
Have your weapons ready, elves.
Wow, mam jeszcze sporo tego, to mogę sobie...
Ready.
To damy tu.
Keep them at a distance.
Mógłbym sobie...
Be ready, archers.
Raise your bows. Show them no mercy.
Zbroję. Zbroję im przede wszystkim dajemy, bo będzie ciężko teraz. Dobra, teraz trzeba będzie wszystko ogarniać. Więc ja nie wiem, czy będę w stanie komentować to, co się dzieje. Ale będę musiał wszystko teraz ogarniać, więc no wybaczcie, jeżeli będę się zacinał tym, co komentuję, ponieważ muszę patrzeć z każdej strony, co się dzieje. Wow, już
That's one.
jedna rozbita. Dobra, pierwsza fala idzie, uderzeniowa. Trzeba uważać teraz na mosty.
Their stench of evil must end here.
Na razie Legolas.
Fire into their hearts! Stay in control!
Jeden mościk.
Ladders! Kill the bearers! Don't let them get the ladders up!
Drugi mościk.
Fire into their hearts!
I tak naprawdę na razie oni nie mają co robić.
Muster the Rohirrim! Hold the walls! Drive them back!
The lands must be made safe. Go!
Okej, poczekaj, poczekaj, ej. Dobra.
Can't hold them here!
Kolejny most.
They will not
I oni już teraz tak naprawdę nie mogą zrobić. O Jezus, już się jednak się wdarli. Jednak się wdarli do środka. Jednak coś mi nie wyszło w tej ochronie.
Ale koniec już z tym. Ale idąc kolejną, nacierając kolejną armią. Tutaj na razie się nic nie dzieje? Nie, nie dzieje się. Na szczęście. Wyszkolimy sobie znowu jakieś tam wojsko lekkie. Bo trochę straciliśmy. Kurde, więcej tego idzie. Coraz lepsze. Ale teraz, o, widzicie, już sobie coś tutaj zbudowali nawet. Będzie to można zniszczyć, ale to dopiero po jakimś czasie.
It's four.
Kurde.
We elves will help fight against Sauron.
Mogłem trochę przesunąć. Niszczcie to. Dobra. Ogarniamy. Musimy uważać przede wszystkim na tych. Jak to się z... O. Widzicie, co tutaj robi jeden taki. Co robi? A co się dzieje, jeżeli ich idzie tutaj... O! Tych ja tu nie chcę nawet. Niszczcie, niszczcie. Nie, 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 nie. Zostajesz.
5.
Gimli, gdzie on idzie? On jest jakiś nienormalny. On się aż rwie do walki.
Take down the battering ram.
Weźmy go, wycofajmy lepiej. Nie, nie, nie.
Ready, elves. Elven warriors. Don't draw attention. Watch your footing.
Stańcie tutaj. Albo nie. Czekaj, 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 czekaj. Tu, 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 tu. Tu niby wszystko poginie, ale... Oni tylko kusznikami. O Jezus, jeszcze jedna. Jeszcze... Co mi tutaj zostaje? Zniszcz wszystkie siły Isengardu. I obozy też. Dobra, to oni już tu nic nie zrobią. Teraz dajmy ich tu. Bo tu mi zaczyna ginąć powoli wojsko. Dobrze, że zainwestowałem w zbroję, ale... Tak mi niewiele daje. Dobra, wróćmy się z wojskiem.
Come to protect. Maintain your balance.
Ha! What the fuck?
Break away.
Dobra. O, idź tutaj, idź, idź.
Wow. Wow, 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 wow.
Their stench of evil must end here.
Dobrze, że tutaj się przyszkoliłem. Spokojnie.
We have come to protect Middle-earth.
Tu, tu, tu. Jestem już w pełni gotów, żeby zniszczyć wasze całe wojsko. Całe wojsko. Nie będzie już litości, no mercy tak zwane. Cóż to jest? To są zwykli wojownicy Uruk-hai. Ale oni strasznie wiele bubu mi będą robili.
We elves will help fight against Sauron.
To już jest tak naprawdę ostatnia fala tego, co oni mogą. Teraz będą wysyłali wojska obozów. Dobra, dostali jakąś premię.
Go now. Settle.
Premię za pracę. Jakiś bonusik dostali. Albo ewentualnie jakieś gratisy w Mediamarkcie. Jeszcze ktoś idzie? A już nie mogę więcej. Uuu.
Maintain your balance.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobrze strzelacie, bardzo dobrze. Jakaś mi się ostała? Zaraz <laughs> już nie ma żadnej. Ale ja jestem zmysłowy. Czyli tak naprawdę może nie zdążę wojska. Nie, wiecie co, może sobie poczekam na to wojsko. Orzesz ty. Orzesz ty w mordę. Aragorn zginął. Kiedy on został wyłamany? Ej.
Your service.
Jeszcze?
We elves will help fight against Sauron.
To ja muszę w takim razie Aragorna wskrzesić. Dobra, spróbujmy go wskrzesić. Chyba że tutaj, tu będzie szybciej. Jeszcze mogę. Tylko szybko.
Ready, elves?
Im większa ranga, tym tak naprawdę będę musiał więcej się doszkalać, by zniszczyć. Orzesz ty w mordę. Dobra.
8.
Trochę zginą, ale trochę się wyszkoli. Ach! Dało się ich wyrżnąć.
I'll get there soon enough.
Orzesz ty. Orzesz ty! Mamy bronić wyłomu, tak? Za wszelką cenę, czy nie za wszelką cenę? Bo ewentualnie możemy się wrócić jeszcze tutaj na wyższy ten...
We will help you fight this war.
Na wyższy stopień wtajemniczenia.
Elven warriors!
Ale nie wiem, czy to jest sens.
Elves, over here!
Będziemy ich walić z murów, zanim oni dojdą na te mury, to...
Let us prepare for this
Dobra.
We will show our valor.
Zbieramy wszystkich na...
Keep your wits sharp.
Zbieramy tu wszystkich na dole.
Ready your swords. We will help you fight this war.
I jedne kozackie wojska.
Elven warriors!
Tylko tych mi zniszczcie.
King Theoden, look out!
O Jezus, o Jezus. Jak mi to wszystko powybijacie, to ja będę wdzięczny.
You will pay for your cruelty. Onward!
Ale oni są słabi.
We will show our valor.
Boże.
Quickly, my friends.
Zabili mi Eowinę. Ale wy jesteście słabi. Nawet Owen. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ej, no ja nie mam... Kurde, muszę dwóch bohaterów wskrzesić.
Enemy within the walls! We must hold them!
Już nie mogę inaczej sobie uleczyć. O ja! Gdzie on? Kiedy on mi zginął? Ej. To ja nawet nie ogarniam, co tu się dzieje. Przecież nie mogę zmienić. Co tak wybucha? A to! Zwiewamy, zwiewamy! Ty lubisz tak na kozaka wbijać.
Keep them at a distance.
Dawaj Lego. Znaczy Gimli. Gimli, dawaj, rzuć tym toporem już. Trzech bohaterów mi tylko zostało. Ale już się odradzają powoli. Dziękuję. I stracili tak naprawdę całe wojsko. Ja też widzicie, że sporo straciłem. Ojej, ojoj, ojoj, ojoj. Tak naprawdę to jest mi już sporym wrogiem. Nie mogę już wojska w ten sposób tworzyć. Dawaj, skocz w nich, skocz! Zaraz to odbudujemy szybko. No nie mogę. Zerżnia. Daj zerżnię.
Ha! No nie, i tak zginął. O! Dobra. Nie mogę tu już nic budować. Aha, czyli ja nie mogę chyba przez jakiś czas. Dobra, brońmy się na razie tym, co mamy. Brońmy się, dopóki można. Już 2 minuty tak naprawdę zostały do tego. To muszę jeszcze raz. Au! Co to jest? Co to kurna jest?
My size matters not.
Właśnie naprawdę dobrze bronię tym, co mam w tej chwili.
The enemy is here! Sound the alarm!
Serio? Dobra, zbudujmy sobie dwóch wieśniaczków. No i nie jest źle, powiem wam. Nie jest źle jak na to, co tu się dzieje w tej chwili. To jestem naprawdę dumny z tego, co robię. Ponieważ strasznie dużo przetrwałem. Nie mogę z tego ruchomić. No ej. Odnawiam się trochę. Nie mogę sobie poradzić z tym. Dawać szybciej. Szybciej! Wiedziałem, że w końcu się przydadzą. Tak naprawdę koniki. Panowie konikowie.
We are ready to ride out.
Dobra. Idziemy na dół. Zniszczymy ich tam.
You shall find that my size matters not.
Tu wolę niszczyć póki co wojska. No tak naprawdę ich trolujemy tutaj, bo oni tak nic nie mogą zrobić. Tylko tyle, co sobie mnie atakować tak, bo AI tutaj jest tak nie do końca przemyślane.
I will not wait at the camp. I will fight.
Lady Eowina. No i co, coraz więcej was pada.
Have your weapons ready, elves.
U mnie tak naprawdę całe wojsko przetrwało. Znaczy całe wojsko przetrwało, no garstka przetrwała, ale
We are ready to ride out.
trzymamy się. O, tutaj, a teraz będzie łatwo. Łatwo będzie, tak naprawdę łatwo będzie zniszczyć jeden przynajmniej z obozów. Ponieważ jak przyjdziemy wojskiem, które posiadam z Eomerem, no to mamy 60 Rohirrimów, a 60 Rohirrimów to robi swoje już.
Nothing shall stand before us.
Tak naprawdę dobijamy sobie w tej chwili tylko co można.
Riders of the march!
Koniki mi rozwalili. Tymi kusznikami śmiesznymi.
The land has grown dangerous.
Siekamy. Tutaj chodźcie. Zaznaczymy wszystkich. No ale tak naprawdę... O! <gasps> Możemy, nareszcie. Czas przywołać wreszcie wojsko moje. Teraz już sobie z nimi możemy poradzić w bardzo łatwy sposób. Ole rzeźnia. No to patrzcie się, uczcie teraz. Tak naprawdę tworzycie wojsko, które jest słabe. Więc póki co... Ej, tylko część wojska. Dawać, niszczyć. No, nauczymy ich teraz... Ła! Patrzcie, patrzcie. Się rozpędzili za bardzo. Dobra. Jesteśmy w trakcie walki. Dobra, jeszcze tych rozwalmy. Daliśmy się z nimi w bójkę i to sporą. Na razie warto niszczyć wszystko, co może przyczynić się do rozwoju ich armii, czyli koszary po prostu. Tak tłumacząc to na polski. Gimli mi znowu zdechnie. Zdychnie. Czy nie? Pójdę go uleczę. Pójdę go uleczę. A, nie zdążyłem. Skoro oni strzelają stąd.
I shall not see daybreak.
Coś tu się dzieje ciekawego jeszcze? Ej, czemu ty nie masz konia? Ja się właśnie zastanawiam, tak czemu ty konia nie masz, człowieniu? No już nic nie odbudujecie tutaj. Jeżeli teraz możecie się jedynie tam jakoś lekko utrzymywać.
I sense evil may be near.
Łała!
This way, with haste.
Nie stójcie w miejscu.
This way, this way. With haste. We must not linger. I am over here.
Dobra.
I sense it.
Tutaj cię odeślemy. Tam mamy wojsko, które ewentualnie mu pomoże w jakimś tam przeżyciu. Dawaj, dawaj. Kurde. Trzy aż. Żeś ty w mordę.
Trzy aż wyszkolili. I myślę, że są kozaki. Patrzcie, jak Eomer szybko siódmy poziom nabił. Nawet nie wiem, kiedy on to robi. Ale straciłem trochę. Niewiele, ale straciłem. Ha! Dopiero tylko wojsko wyszkolili. Ja pierdzielę, ale oni są kaleki. Mogę coś jeszcze? Dobra. Wy sobie zniszczcie ich. A mam teraz jeszcze dodatkowo chyba to wojsko, nie? Już się już łączą. I co? Daliśmy im nauczkę? Daliśmy. Już naprawdę nie mają czym się bronić. Takie kozaki byli. Ale trochę się przeliczyli. Cóż, ale myślę, że tym soczystym akcentem dzisiaj zakończę odcinek, ponieważ tak sobie obliczyłem, że filmik jest troszeczkę długi i zniszczyliśmy wszystkie siły wroga tutaj dzisiaj. Więc ja żegnam się teraz z wami i do zobaczenia w kolejnym odcinku Władców Pierścieni, który mam nadzieję, że już niedługo wyląduje na moim kanale. Na razie!